Warto jest pamiętać, że gdy będziesz pozytywny, to również pozytywne rzeczy lub osoby będą przychodziły do twojego życia, dlatego totalnie zapomnij o narzekaniu, totalnie również zapomnij o osądzaniu innych albo po prostu wyrażaniu swoich negatywnych myśli, ponieważ głównie właśnie w tych czasach lubimy wyrażać swoją opinię, która bardzo często jest negatywna, która po prostu obraża kogoś, albo często niektórzy lubią właśnie siać takie plotki, które są totalnie nieprawdziwe, więc totalnie zapomnij o takich rzeczach, jeśli chcesz być po prostu pozytywnym, bo często możesz czuć się ok, gdy na przykład obgadujesz innych czy coś i również z tymi osobami, z którymi obgadujesz innych, te osoby mogą na przykład cię pochwalać, ty możesz pochwalać te osoby, ale nagle, gdy na przykład te osoby znikną, to będzie bardzo ciężko ci znaleźć w ogóle kogokolwiek, bo będziesz emanował tą negatywną energią. Dlatego staraj się być zawsze pozytywnym i nawet pamiętaj, jeśli na przykład rodzina cię denerwuje, jeśli na przykład właśnie rodzina zawsze robi ci na przekór, zawsze bądź tą osobą, która wybacza jako pierwsza, ponieważ każdy z nas żyje tutaj pierwszy raz. Nikt tak naprawdę nie dostał żadnego poradnika po prostu jak żyć, jak na przykład podejmować decyzje. Dlatego po prostu bądź zawsze tą osobą, która jest pozytywna, zawsze która na przykład wybacza komuś, kto źle postąpił, ale oczywiście jeśli właśnie ta osoba się w ogóle nie poprawia i dajesz na przykład drugą, trzecią szansę, to potem już kolejnej nie dawaj i po prostu staraj się ograniczać kontakty na przykład z tą osobą, aby nie stawać się taką samą osobą i pamiętaj, aby zawsze emanować pozytywnymi, pozytywną energią i również osoby albo po prostu jakieś rzeczy, które pragniesz, będą trafiały do twojego życia, ale zawsze bądź pozytywnie nastawiony. Nieważne co jest, zawsze bądź pozytywnie nastawiony i pamiętaj, że właśnie często życie na przykład cię testuje i jeśli to zdasz, to potem na przykład będzie tylko lepiej i lepiej. Ja dziękuję za wysłuchanie, cześć.